<laughs> Witajcie widzowie. To chyba będzie koniec serii Minecraft Wioskowice. Bo haker wlazł na serwer i wysadził całe wioskowice. Wyślę wam, pokażę wam screeny. Czekajcie. Patrzcie. O. Patrzcie. Wszystko prawie wysadził. Nie będę mówił, kto wysadził. Ale ja już tego śmiecia nienawidzę. No i w sumie, w sumie mało go osób lubi. <laughs> Oby to zobaczyli. Ludzie. dziewięć miesięcy starań. A pieseł to ja tam nie pamiętam. Trzy chyba. A on też dużo projektów zbudował. Spójrzcie, wszystko zniszczył. No prawie. Chociaż hotel pieseła przetrwał. Patrzcie, tu jeszcze sto T N T, Boże. Hmm. Już to wszystko przez tego admina i jeszcze kogoś. Ja nie wierzę. Jak ja mu nic nie robiłem złego. Dobra. No to wchodzimy na ten serwer. No. I patrzcie, to będzie taki po prostu... To będzie po prostu survival dla widzów. Ale chyba na razie będzie jeszcze wyłączony, bo będę chyba budował spawn. To będzie tylko survival normalny. Chyba. Mm. Mm. No to ochrona... D S, ochrona spawnu. No dobra, to więc e, nara widzowie. Zostawcie lajka i suba. I <laughs> dobrze wspominajcie ten serwer. A tyle chciałem jeszcze wam pokazać. Boże. Wszystko zostało zniszczone. Dobra, to więc nara.